W sumie to ja się kapnąłem dopiero teraz, że my na kanale Knocking on Heaven's Door nie mamy, więc musimy, drogie dzieciaczki, to nadrobić. Więc witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj nadrobimy tę piosenkę. Akordzik, jaki będziemy potrzebować do naszego utworu? Jest to akordzik G duże, D duże, C duże i A małe. I bicie, e, czyli mamy to takie wydłużone. Trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. To jest jedno, a drugie, które będzie potrzebne, to jest połówka tego bicia. Trzy razy na dół, raz do góry. I tak, zaczynamy sobie od akordziku G i mamy to krótkie bicie. Trzy razy na dół, raz na dół, yy, trzy razy na dół, raz do góry. D duże i A małe, całe bicie. W drugiej części G tak samo, D i C. I tak naprawdę to gracie sobie przez cały czas tej po prostu piosenki, więc cały czas macie po prostu jeden motyw powtórzony w kółko. No i co? No i zagramy sobie to, żebyście to usłyszeli, jak to idzie. Do tego użyjemy se harmoniusie, żeby było trochę ciekawiej. Bo to jest prosty kawałek, a fajnie nam siedzi, bo jest w tonacji G, a my mamy harmonikę w tonacji A, C. I jak mamy harmonikę w tonacji C, to ona nam pięknie siowato brzmi z tonacją G. Mama, take this badge off me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. It feels like I'm knocking on heaven's door. Yeah, yeah, knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodobała i co i miłego dnia wam życzę. Na razie, trzymajcie się, pa.